Teraz temat będzie taki. Wytłaczanie, przewijanie. Wytłaczanie, przewijanie. Do wytłaczania potrzebny jest tłocznik. Tutaj mamy do dyspozycji taki prosty, wykorzystywany przez studentów tłocznik składający się z czterech elementów. Czterech elementów. Do tego potrzebny jest oczywiście materiał w postaci krążka, krążka okrągłego, krążka blachy. Do wytłaczania krążek blachy musi być umieszczony w osi matrycy. To jest matryca. A to jest stempel. O, to jest stempel. Czyli para. Matryca i stempel. Czyli krążek ustawiamy w osi matrycy. No i stempel dobrze byłoby też ustawić w osi matrycy. Na tym etapie jest to trochę ryzykowne, gdyż gdybyśmy teraz przełożyli siłę zewnętrzną z naszej przyjaciółki, czyli prasy hydraulicznej, to stanie się z materiałem, z blachą coś dziwnego. A co się stanie? Zobaczmy. To jest sytuacja całkowicie nie do zaakceptowania. Ekstremalne falbanki. Może to jest i ładne. Może artysta chciał coś przez to przekazać, coś chciał powiedzieć, ale dla tych, którzy zajmują się obróbką plastyczną metali na zimno, jest to całkowicie nie do zaakceptowania. W związku z powyższym, żeby się zabezpieczyć przed takim zachowaniem materiału, a jego, że tak powiem, ilość zwiększa się, wzrasta wraz ze średnicą i on tam się zmieścić nie chce. Żeby tego uniknąć, materiał musi zostać dociśnięty. Stąd nazwa dociskacz. Dociskacz składa się w naszym przypadku z dwóch tarcz. Jedna tarcza znajduje się tutaj, przy matrycy i ona jest przyspawana na stałe. Natomiast druga tarcza jest tutaj, w ręku. Czyli krążek blachy ustawiamy w osi matrycy. Na tym etapie do produkcji jednostkowej, małoseryjnej, do prób, do badań, taka wersja ustawienia materiału w zupełności wystarczy. Druga tarcza. Przykładamy drugą tarczę do Do matrycy i do tej tarczy dolnej należy ze sobą obydwie tarcze skręcić. Oczywiście pomiędzy znajduje się materiał. Dociskacz nazywa się śrubowy, czyli wykorzystujemy śruby, połączenie śrubowe. Mankamentem tego dociskacza jest to, że jego obsługa jest bardzo czasochłonna, pracochłonna i do produkcji, jak wspomniałem, wielkoseryjnej się kompletnie nie nadaje. Ale jeżeli chcemy spróbować coś wytłoczyć, jeżeli nie jesteśmy pewni procesu, jeżeli mamy do wytłoczenia jedną bądź dwie sztuki, więc nie ma najmniejszego powodu, żeby inwestować pieniądze w dociskacz sprężynowy, dociskacz hydrauliczny, dociskacz pneumatyczny, poliuretanowy, gumowy bądź jakikolwiek inny. Na tym etapie dobrze jest śruby przykręcić w sposób jednakowy. Gdyby blacha była cieńsza, na przykład 0,2, 0,3, 0,4, to to dokręcenie jest kluczowe. Siła, a w zasadzie równomierność docisku. Ale jeżeli mamy blaszkę o grubości 1,5 mm, więc to dociśnięcie, to dokręcenie śrub jest tutaj. Aha, to jest tak. To dokręcenie jest, że tak powiem, na tym etapie w zupełności wystarczające. Ten stempelek, który służy do przewijania, on w zasadzie teraz do wytłaczania czy wytłaczaniu nie powinien brać udziału. No ale że studenci wiedzą, że jestem bardzo złośliwy, więc ten stempelek zostanie przeze mnie tutaj umieszczony. Zaraz zobaczycie dlaczego. Otwór, który znajduje się w górnej tarczy dociskającej, jest umieszczony w osi tej tarczy. Jego średnica odpowiada, jest zbliżona do średnicy stempla, czyli jest ustalenie położenia stempla w osi matrycy. Czyli mamy za darmo dociśnięcie i ustalenie stempla względem matrycy. Pierwsza operacja, wytłaczanie, wygląda w ten oto sposób, że nastąpi przemieszczenie tego stempla do momentu, aż ta rysa, obwodowa rysa znajdzie się na wysokości górnej powierzchni tarczy dociskającej. Da się zauważyć, że ta tarcza, górna tarcza, tak delikatnie, niewiele, o 1,5 mm o grubość blachy przysiądzie. Czyli cały materiał znajdzie się w matrycy, a śruby w tym momencie będą luźne. I wytłoczka, która znajdzie się wewnątrz, będzie miała dokładnie taki oto kształt. Taki oto kształt. Tak jak tutaj mam w ręku. I do tego celu zmierzamy. Tylko to w zasadzie na tym etapie zrobimy. Proszę popatrzeć. Śruby są luźne. Stempelek wsuwamy, wyjmujemy wytłoczkę.
Materiał, który był przed chwileczką płaskim krążkiem blachy, w tym przypadku już tym krążkiem płaskim nie jest, tylko to jest właśnie już wytłoczka po wytłaczaniu. Oczywiście część walcowa i część czołowa wygląda oto w ten sposób. Ona nie jest płaską częścią, nie wygląda tak jak tutaj. Ale dzięki temu, że zostało takie wykonane przetłoczenie delikatne, mamy przygotowanie do drugiej operacji, do przewijania. Gdybym tego nie wykonał, miałem do dyspozycji takie płaskie dno, to ustalenie kolejnej operacji, czyli ustalenie matrycy względem stempla, znów by powodowało użycie jakiejś rury, elementu ustalającego, co by zakryło wszystko to, co jest najciekawsze, co dzieje się z materiałem. A dzięki temu, że to przetłoczenie jest wykonane, prowadzenie, możemy zaobserwować to, czego na ogół nie widać, co jest ukryte przed oczami, no niestety studentów, ale staramy się to zmienić i pokażemy to w sposób maksymalnie dydaktyczny, czyli swobodne przewijanie. To jest tylko element, który powoduje zmniejszenie tego dystansu, żeby to troszeczkę usprawnić, żeby to krócej trwało. Swobodne przewijanie, czyli matryca, materiał i stempel, nic więcej. Pokażę. I tak wygląda gotowa wytłoczka wykonana z krążka blachy po wytłaczaniu i po przewijaniu. Ona oczywiście ma swoje wady, ma swoje mankamenty, ale to już jak ktoś przyjdzie na nasze zajęcia, to dowie się wszystkich szczegółów. I dlaczego tak się dzieje? A jak ktoś nad tym zapanuje, no, to jest wygrana. Dziękuję, to wszystko.